Witam kochani, witam, pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa. Tak kochani, marzenie wielu ludzi się spełnia. Apostoł Tomasz Dorożała wylądował w Choroszczy czy w Tworkach, już dokładnie nie wiem, bo mieszkam w Ohio, w U S A, tak więc jeszcze nie sprecyzowano tych wiadomości, które podawał polski internet, a właściwie życzenia wielu Polaków. Może nawet nie mieszajmy Polaków, ale ludzi, ludzie, już nie, już nie, nie, poda, nie chodzi o to, że chciałbym umniejszyć komuś, że nie jesteś wart nawet bycia Polakiem. Nie o to tu chodzi. Kochani, wczoraj Tomek Dorożała opublikował film, w którym spada na niego moc Boża. Tomek zaczyna skakać, wykonywać bardzo nienaturalne ruchy. Człowiek nie jest w stanie, moim zdaniem człowiek nie jest w stanie tego zrobić sam z siebie. Musiałby, napra- nie wiem, jakby musiał trenować, no, mo- może jakby prąd podłączyć, trzeba zobaczyć, czy przypadkiem ci, którzy go tak krytykują, zobaczmy, czy przypadkiem gdzieś kabelki mu nie wystają z nogawki, e, gdyż to tak bardziej wygląda, jakby ktoś pod niego podłączył, podłączył prąd i powoli, powoli podkręcał na coraz wyżej, wyżej. E, tak właśnie widać, jego ciało skacze i nagle chyba wyłączyli już ten prąd. Tomek padł na twarz. Koniec. I czytam te komentarze. Boże, gdzie są serca ludzkie? Do Choroszczy, do Tworek, duch Kundalini. Duch Kundalini. Czy to, czy to komentują chrześcijanie? Czy to komentują ateiści? Wszystko jedno. Drogi ateisto, jeśli tu jesteś, wyciągnij z tego jakieś lekcje. Proszę cię. Gdyż to się tyczy nas wszystkich. Jeśli się nie modlisz, ja wiem, że się nie modlisz, ale to nie jest sposób, nawet gdyby Tomek był pod złym wpływem, to nie jest sposób, abyśmy my w taki sposób yy, dobijali kogoś. Pierwszą rzeczą, jaką Jezus, pierwszą jedyną rzeczą, jaką Jezus chce w nas zmienić, to jest nasze serce. On przyszedł nie po to, żeby żyć dla błogosławieństw, nie po to, żeby mu się dobrze powodziło. On żył z siebie na zewnątrz. Dla wszystkich. I taka jest twoja i moja rola, abyśmy my żyli dla innych. Jezus powiedział: uczyń drzewo dobre, a będzie wydawało dobry owoc. Zobaczcie, w Ewangelii Mateusza dwanaście, W dwunastym rozdziale Jezus uleczył kogoś i nagle, i nagle to jest od dwudziestego drugiego wersetu, dwanaście dwadzieścia dwa, ale Jezus uleczył kogoś i nagle, i nagle, kochani, faryzeusze mówią w dwudziestym czwartym, rzekli do niego, że musisz jechać do Choroszczy, ponieważ mocą Belzebuba wyganiasz te demony, do Choroszczy albo do Tworek. Z Choroszczy to raczej ludzie z, pół, z północno-wschodniej Polski polecają, ponieważ to jest tamtejszy rejon. Tomek pod tamten rejon nie podlega. Ten nie wygania demonów inaczej jak przez Belzebuba, księcia demonów. Jezus im powiedział, co ludzie, co wy opowiadacie? Jak królestwo rozdwojone może to czynić? Prawda? Królestwo rozdwojone nie może ostać, więc szatan nie może walczyć z szatanem, Jezus nam tłumaczy. Kochani, i właśnie w tej rozmowie, gdy się ta rozmowa kończy, Jezus od razu mówi o największym grzechu, jaki my możemy popełnić. Powiedział, jeśli popełnicie grzech po tych zarzutach, po tych zarzutach demonem to czynisz, mocami demona to czynisz. Jezus mówi, hej, przeciwko mnie możecie mówić, ale ja palcem Bożym, ja Duchem Świętym wyganiam te duchy, złe duchy i leczę, a wy przemawiacie przeciwko temu duchowi. Więc to, to nie będzie wybaczone. Wasza ślepota, wy sobie sami zaślepiacie serca, umysły, to będzie, to będzie, będziecie pociągnięci za to. Ale następnie Jezus też mówi, hej, Jezus nigdy nie zostawia nikogo w ciemnej kopalni węgla brunatnego, gdzie już światłości nie może być, gdyż jeszcze Duch Święty nie był dany, więc Jezus mówi, hej, zasadź drzewo dobre, a będzie wydawała dobry owoc. Tam nie ma zasadź, tak naprawdę w oryginale jest uczyń. Uczyń drzewo dobre, abyś przerobił je, żeby było dobre drzewo. Ponieważ Jezus nie przyszedł zasadzać nowych drzew, Jezus przyszedł, abyśmy my umarli razem z Nim na krzyżu i zmartwychwstali z Nim do nowego życia. Więc tu nie chodzi o to, że my z urodzenia jesteśmy już dobrzy. Nie, my musimy być uczynieni dobrym drzewem. Albowiem z owoców poznaje się drzewo, więc ja bym bardzo chciał, żeby wszyscy, którzy są wokół mnie, jedli ze mnie owoce, które Jezus, Duch Święty we mnie wzbudził, aby ludzie te, jedli te owoce Niektórzy będą jedli te owoce dla samolubności, ale największe pragnienie moje, jak i wasze powinno być, aby ludzie jedli te owoce, aby i w nich to życie było i żeby z nich, z nich w końcu ktoś zaczął jeść owoce. Tylko tak się może królestwo nasze, królestwo naszego Ojca rozszerzyć. Jeśli my wyrzekniemy się samego siebie, będziemy żyli dla, dla Jego chwały. My nie możemy żyć i tu, i tu. My nie możemy żyć dla swojej chwały trochę i dla Jego chwały. A jeśli uczynicie drzewo złe, drzewo będzie złe owoce. Prawda? Więc Jezus mówi, widzi, tak, tak jak widzisz, takimi jak oczami, jakimi widzisz. Jezus to powiedział w innym momencie gdzieś, jeśli twoje, jeśli to, co widzisz, jest ciemnością, sama ciemność jaka będzie. Jeśli właśnie wszystko tak spostrzegasz, strachem, sądem, sądem, duch kundalini. Kochani, tu w Stanach już jest wiele więcej tych duchów powymyślanych. Tu jakoś jest duch kroko-, krokodyla czy aligatora, yy, różnego rodzaju już duchy są powymyślane. Gdzie Jezus się, gdzie Jezus mówił o tym? Zasadźcie drzewo, a nie, plemię żmijowe, czyli buchające jadem. Jak możecie mówić dobrze, będąc złymi? Czyli jesteście zrobieni złymi drzewami. Ktoś was uczyni, gdyż z obfitości waszych serc, z obfitości waszych serc, z naszych serc będą mówiły nasze usta i, i nasze paluszki będą wypisywały te posty też. Z obfitości naszych serc, więc nawet jeśli ktoś z nas widzi w kimś zło, módlmy się za tę osobę, a nie krytykujmy ją. Dobry człowiek, czyli te dobre drzewo, wydobywa z dobrego skarbca dobre rzeczy, a zły człowiek ze złego skarbca, które są słowami. Z każdego nieużytecznego słowa zdasz relację. Znacie to, co Jezus powiedział? Jeśli powiecie do kogoś, że jest głupcze, staniecie przed sądem, przed radą. A powiadam wam, że z każdego nieużytecznego słowa, które ludzie wyrzekną, zdadzą sprawę w dzień sądu. Albowiem na podstawie słów swoich będziesz usprawiedliwiony, usprawiedliwiona, jak też będziesz potępiony lub potępiona. Więc Jezus uczynił to i następnie chcą już od Niego znaku z nieba. Za mało jest to, że On wygonił demona, ty pokaż nam coś więcej. Te fajerwerki, jakie były poprzednio, jakie ty zrobiłeś, są wciąż za mało. Straszne. Kochani, dlaczego Jezus mówił, że biada tym miastom, które nie pokutują? W nich się tyle dokonało cudów.
Ludzie przyszli po uzdrowienie, żeby dalej robić swoje. Nie było jakiegoś zaraz, zaraz, coś, zaraz, zaraz. Wszyscy są uzdrowieni? Może zawróćmy, może trzeba coś pomyśleć, bo tego, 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 tego nie było. Kochani, raz jeszcze do przemyślenia. Ja tego nie mówię do moich słuchaczy. Naprawdę ja to mówię do tych, którzy tak krytykują, obojętnie kogo, zamiast modlić się, jeśli nawet tego nie rozumiecie, jeśli on nawet jest zły, modlić się: Boże, daj mi zrozumienie. Daj mi zrozumienie. Może jest coś, czego nie rozumiem. A jak nie, Ojcze, jeśli ja to dobrze widzę, to modlę się do Ciebie o, yy, o to, żeby osoba, która źle robi, według mnie, aby zaczyna czy, czy czynić dobrze. Pokaż jej Twoją drogę, Ojcze. Ale jeszcze raz, na, a na koniec Wam jeszcze raz przypomnę Dzieje apostolskie, zesłanie Ducha Świętego. Uczniowie, w tym też i czytamy, była tam Maria. Nieźle musieli dać czadu. Nie wiem, jak się zachowywali, że byli oskarżeni o pijaństwo w biały dzień. Pewnie też mówiono o duch kundalini, duch aligatora, jakiegoś klauna. Niektórzy się śmieli, niektórzy leżeli do góry kołami, z oczami, z, z oczami wpatrzonymi w niebo. Powieki nie mrugają. Koniec świata, ale się, ale są, ale dali. W biały dzień tak się tłum schlał. Oj, oj, oj. I z tego wszystkiego Piotr, z tego pijaństwa, Piotr, który nie był dobrze wysławiającym się człowiekiem, był prostakiem, nagle wali takie kazanie, nie? Pod wpływem alkoholu. Kochani, zastanówmy się. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa. Na razie.